I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
O, przepraszam was. No, zaczynamy Urbex. Wita Urbex TV. Jeżeli jesteś tutaj nową osobą na tym kanale, to wiesz, co po sobie zostawić. Suba, łapkę w górę. My sobie zwiedzimy dzisiaj taki to oto obiekt. Z tego, co Michał mówił, to że to jest hotel, restauracja. Jak możecie zobaczyć. Szybki urbexik. I nie wiem, wejdziemy sobie może od tej strony. Oczywiście trzeba dokumentację zrobić z tego miejsca, żeby było co dla was, jak to przedstawić fajnie. A i żebym nie zapomniał, wbijajcie do Michała na wszystkie tam media społecznościowe, wszystkie linki będą w opisie tego materiału. I tyle. Aha, czyli tu można było tak przejść sobie. Ładnie.
Tu była kuchnia. Tu gotowano posiłki dla gości.
O! I tu chyba wydawali nawet, z tego co widzę.
Tak, tam jest sala właśnie.
No widać tą salę. O, nawet talerz się ostał jeszcze jeden. Tu mamy toaletę. Tu możecie zobaczyć, jakie były tutaj talerze nawet. Pozostałości po kuchni. No i trzeba patrzeć pod... O, jest zejście do piwnicy nawet. To jak czas pozwoli. O kuźde. Zobaczcie na tą salę, jaka ona musiała być duża i piękna. Na te zdobienia tej sali. Możecie zerknąć. Jaki malunek. Zobaczcie, tu musiało być coś w tym stylu.
Ale malunek piękny.
To jest stół bilardowy.
Stół?
Tak.
A, no Michał mnie poprawił, stół bilardowy. Ale ktoś już go wolał przewrócić i zniszczyć, niż... No i kolekcja puszek. Z tego co widać. Trzeba tak delikatnie, żeby... Ale nie, tutaj nawet to no, zrobię drugie zdjęcie, to zobaczycie. Tutaj jakiś murarz jest nad drzwiami. Zrobię tak. Jak podejdę bliżej, to zrobię kolejne zdjęcie, żebyście... Trochę je oświetlę, żeby było lepiej widać. Zbliżymy troszeczkę. O. Ale tu nawet widać, że się paliło. A sufit jest w takim stanie, że... Naprawdę, o mam... Tutaj właśnie leżą zdobienia już. Pełno kloszy. Tutaj co mamy? Kolejną toaletę. Opcia. Tu nie będziemy wchodzić, bo zobaczcie, jak to jest zagruzowane już. A, bo w sumie. No to już ścianki działowej nie ma. Chociaż... O! To fajnie wygląda akurat. Nie wiem, to Michał gdzieś poszedł? Poszedł. O, jaka figurka pozostała. Takie zdobienie, takie ładne figurki, a poniszczone. Masakra. Na górę wchodzimy?
Zobacz, jakie ładne te zdobienia.
No wiem, bo...
Toaleta, panie, panowie.
No. Właśnie robiłem zdjęcia tego zdobienia. Kolejna toaleta.
Tu były chyba pokoje u góry, co nie? Z tego co widzę.
A, pokoje, no.
Bo tutaj jest...
To na dole też były pokoje, nie?
Ale widzę... A, to jest zalanie z tego co widzę. Ale futryny ładnie zdobione. Jest jeszcze parę pięter, więc... Tu... Oj, oj, jaka dziura. Pokój ładnie, ładny niebieski jest zrobiony. A teraz wam pokażę to, co mamy tutaj. Więc już to się zdążyło zawalić, ale szkoda tego miejsca, naprawdę. Te wszystkie zdobienia, te... No to tu już sobie nie wejdziemy. O, proszę. Tu taki ładny pokój. Otwarte drzwi. Więc mówię, kolejne łóżka. Tak trochę zajrzałem, bo kolejne porzucone łóżka w jednym. Nawet tam ramkę widać. No ale zobaczcie to, no kuźde. Ja się dziwię, że nikt z tym nic nie zrobił, że doprowadził do takiego stanu, że to tak wygląda. Szkoda. A jeżeli... Właśnie, miałem wam przypomnieć, sam zapomniałem, żebyście subskrybowali kanał, bo już niecałe 200 subskrypcji nam brakuje do wbicia 1000. Więc bym był bardzo wdzięczny za pomoc i chociaż nie wiem, czy tu jest warto stawać, bo już widać farba z drzwi schodzi, olejna. Nawet mamy tam kasetę, ale nie będę wchodził, ponieważ nie widzę podłogi. A tutaj chyba ktoś drzwi położył, żeby tam dalej przejść. Z tego co widać. To mógł być piękny, piękny hotel. A zrobili z niego coś takiego, jak widzicie. A jeszcze tam piwnica została, z tego co wiem.
Tu mamy toaletę. Ale nie, to toaleta. Ładnie wykończone płytki. Tylko chuźde bolek. Jak się widzi takie miejsca, to aż serce się łamie, bo naprawdę by można było coś z tego pięknego zrobić, a mamy coś takiego. Więc naprawdę. No nie będę też wchodził do wszystkich pomieszczeń, bo możecie zobaczyć, co jest w każdym z nich. Więc no nie będę. Więc no, jeżeli by było coś wartościowego do zobaczenia, to bym wam to pokazał. A poza no tym, co widzicie, nie ma nic. A jeszcze obiecałem na koniec piwnicę i... Ale nie no, te płytki, zobaczcie jakie. Ile musiało w to kasy pójść. A zrobili taką, wam powiem co. A zrobili z tego ruinę, więc naprawdę przykro mi. Naprawdę mi jest przykro, że to tak wygląda. Nie wiem, zrobię jeszcze takie zdjęcie, żebyście mieli. I teraz zobaczcie coś pięknego. Tu jakie. Zobaczcie. Op, sobie to przeskoczymy. Tu już z tej ściany nic nie zostało. Niestety. A tu właśnie mamy piwnicę? Tak mi się wydaje. Więc idziemy tam.
Mówiłeś coś, Michał?
No, mówię, że jak się zwiniemy szybko, to pojedziemy jeszcze ten dom zobaczyć. Znaczy ty zobaczysz, bo ja już tam byłem raz.
Okej, to tylko piwnicę zahaczę i wychodzę.
No, to jak skończysz, to powiedz.
No dobra, spoko. A tu się paliło kiedyś, czy coś?
Tak.
A, to dobrze myślałem. Bo wszystko przemoczone tak, że... A piwnica wygląda tak. Mamy jakieś pozostałości. Nawet obrazy mamy. Kasę. No, chyba kasę fiskalną. Kalendarz z... Już wam mówię. Kalendarz z 2004 roku. To musiało hulać do 2004 roku. A... O, nawet film Harry Potter. Tu jakieś dokumenty pozostałe. Bo ktoś zostawił dokumenty. Gdzie jestem przeciwnikiem zostawiania takich dokumentów. Gdyż iż ponieważ... I to jest koniec piwnicy. No to wychodzimy. Gdyż iż ponieważ naprawdę, naprawdę to są czyjeś dane osobowe, a one są tak zostawione same sobie. Kasety mamy, dobra, wychodzimy, bo Michał mówił, że jeszcze jedną lokację możemy zahaczyć, więc ja wybijam stąd. No. A też nie ma co wam pokazywać. Co wam pokazywać, no to nie chcę, żeby też ten film nie wiem ile trwał, bo was zanudzę. Więc wychodzimy. Ja muszę zadzwonić jeszcze. I no szkoda, naprawdę. Szkoda takich obiektów, bo mogły być kiedyś mogły być piękne. A co stało to, co widzicie, co zwiedziliśmy. Nie będziemy wchodzić już tutaj, bo no, bo nie ma sensu tego. A chcę jeszcze uchwycić obiekt. Więc jeżeli film wam się podobał, to zostawcie coś po sobie, jakąś łapkę w górę, subskrypcję na kanale, o co bym was prosił, żebyśmy dobili ten 1000 do końca roku. No i wbijajcie do Michała. I do zobaczenia na następnym urbexie. Strzałka.